Wyobraź sobie taką scenę. Kobieta siedzi w swoim pokoju z różańcem w dłoniach, światło jest przygaszone. Paciorki przesuwają się między jej palcami, jeden za drugim, jakby jej dusza próbowała uchwycić się czegoś niewidzialnego. Modli się, owszem, ale coś w jej sercu pozostaje puste, nie czuje pocieszenia, nie widzi odpowiedzi. I pyta w duchu, czy dobrze się modlę? Czy to ma sens powtarzać to samo w kółko? Czy kiedykolwiek czułeś, czułaś się podobnie? Czy chwyciłeś, chwyciłaś za różaniec z wiarą i po jego odmówieniu poczułeś, poczułaś, że nic się nie zmieniło? Że twój umysł błądził, twoje słowa były automatyczne, że niebo nie odpowiedziało. Jeśli ci się to zdarzyło, nie jesteś sama, nie jesteś sam. Miliony katolików każdego dnia modlą się na różańcu z oddaniem, ale bez przemiany. I to nie brak wiary jest tego przyczyną. To dlatego, że nikt nie opowiedział im o tajemnicach, które kryje ta modlitwa. Tak, tajemnice. Ukryte prawdy, które przez wieki były zarezerwowane dla mistycznych dusz i które dziś z boskiej przyczyny zostają objawione. I jest pewna kobieta, święta, której Jezus powierzył te misteria. Nazywa się święta Faustyna Kowalska. Jezus nazwał ją sekretarką mojego miłosierdzia. A wśród objawień, które otrzymała, jest jedno, które dotyka bezpośrednio serca różańca. Faustyna zobaczyła na własne oczy w niebiańskiej wizji, co się dzieje, gdy dusza odmawia jedno zdrowaś Maryjo z otwartym sercem. I co się dzieje, gdy ta modlitwa staje się pustą rutyną. A to, co zobaczyła, nie było symboliczne. To były prawdziwe klucze. Każde zdrowaś Maryjo, wypowiedziane z wiarą, stawało się kluczem światła. Kluczem, który otwierał niebiańskie bramy, który uwalniał duszę, który rozbijał niewidzialne łańcuchy. Ale zobaczyła też coś przeciwnego. Zobaczyła różańce odmawiane w pośpiechu, bez uwagi, bez intencji. I jak te paciorki pozostawały zgaszone, pozbawione mocy, spadając na duchową ziemię jak kamienie bez echa. I wtedy zrozumiała, różaniec nie jest powtarzaniem, jest objawieniem. Droga duszo, która mnie słuchasz, dziś odkryjesz 10 tajemnic różańca, o których Kościół rzadko wspomina. Nie dlatego, że są fałszywe, ale dlatego, że są tak głębokie, tak duchowe, że tylko pokorne serca mogą je przyjąć.
A ty jesteś tu z jakiegoś powodu. Jezus i Maryja przyprowadzili cię do tego przesłania, ponieważ nadszedł czas, by modlić się inaczej, by otworzyć oczy, by wziąć ten różaniec i używać go tak, jak używają go święci, jako miecz, jako mapę, jako klucz, który otwiera wieczne bramy. Jesteś gotowa? Jesteś gotowy? W ciągu najbliższych minut objawię ci, co święta Faustyna zobaczyła, co usłyszała, co przeżyła. Odkryjesz, jak każda tajemnica różańca kryje duchową głębię i jak poznając ją, twoje życie może zmienić się na zawsze. I co więcej, pokażę ci jasną, krok po kroku metodę, dzięki której za każdym razem, gdy weźmiesz różaniec do rąk, poczujesz, jak otwierają się niebiosa, jak spływają łaski, że nie tylko powtarzasz słowa, ale wchodzisz w samo misterium Boga. Ale zanim, jeśli ten przekaz rezonuje w twojej duszy, zapraszam cię, byś napisał w komentarzach: każde zdrowaś Maryjo to klucz. Tak, klucz. I w tym filmie odkryjemy, jakie drzwi możesz otworzyć, jeśli modlisz się tak, jak oczekuje niebo. Święta Faustyna nie była teologiem, nie pisała traktatów ani nie wygłaszała wykładów. Była prostą kobietą, kruchą, ukrytą w polskim klasztorze. A jednak Jezus wybrał ją na świadka rzeczywistości, których ludzkie oczy nie mogą dostrzec. Rzeczywistości niewidzialnych, ale bardziej realnych niż wszystko, co dotykamy. Jedno z tych objawień miało miejsce podczas różańca. Był zimny, cichy dzień. Faustyna była sama, modląc się w kaplicy. Trzymała różaniec w palcach, powtarzając zdrowaś Maryjo, gdy nagle wewnętrzne światło zalało jej duszę. To nie była wyobraźnia, to była żywa obecność. I wtedy Jezus przemówił do niej. Powiedział: za każdym razem, gdy dusza z miłością odmawia różaniec, niebo porusza się. Aniołowie zbierają jej słowa jak kwiaty i składają je przed tronem Ojca. Faustynie zaparło dech w piersiach. W swoim dzienniczku numer 1469 napisała: widziałam, jak każde zdrowaś Maryjo wychodziło z moich ust jako iskra światła i przemieniało się w złoty klucz. Klucz, który otwierał drzwi, jedne po drugich. Co było za tymi drzwiami? Dusze. Dusze uwięzione w ciemności, niektóre w czyśćcu, inne żywe, ale skute niewidzialnymi łańcuchami nałogów, depresji, urazy, niewiary i te klucze.
Zdrowaś Maryjo, wypowiadane z wiarą, otwierały te więzienia jedno po drugim. Faustyna płakała. Zrozumiała, że każdy różaniec odmówiony z miłością ma skutki, których nie widzimy, ale które zmieniają świat. Jezus wyjaśnił jej więcej. Kiedy matka modli się za swoje dziecko, kiedy chory modli się za swoich lekarzy, kiedy samotna dusza modli się za dusze czyśćcowe, każde zdrowaś Maryjo, które wypowiadają z wiarą, staje się kluczem. A ja tymi kluczami otwieram drogi łaski. Więc dlaczego o tym nie wiemy? Dlaczego nie mówi się o tym więcej? Bo, jak powiedział sam Jezus, wielu straciło wiarę w to, co proste. Szukają spektakularnych rzeczy i zapominają, że moc Boga kryje się w pokorze. I nie ma modlitwy pokorniejszej niż różaniec. Jest prosty, jest powtarzalny i dlatego jest idealny do ukrywania skarbów. Święta Faustyna widziała też coś przeciwnego. Pewnego dnia Jezus ukazał jej smutną wizję. Widziała Kościół, mszę świętą, ludzi z różańcami, ale ze spuszczonymi, suchymi oczami, pospiesznie szepczącymi wargami, z myślami błądzącymi daleko. I Jezus płakał. Modlą się, ale nie modlą sercem. Powtarzają słowa, ale nie wchodzą w misterium. Ich usta się poruszają, ale ich serca są zamknięte. Faustyna poczuła ból w duszy. Zrozumiała, że różaniec może być kanałem światła albo pustą, bezduszną rutyną. Zależy od tego, jak się go odmawia. I tu pojawia się pierwsza tajemnica, objawiona Faustynie przez Jezusa. Nie liczy się ilość, a jakość. Jedno zdrowaś Maryjo, odmówione z miłością, z obecnością, z intencją, ma większą moc niż 100 odmówionych w pośpiechu. Dlatego, kiedy bierzesz do ręki różaniec, rób to z wiarą, z duszą, z sercem. Rób to tak, jakby każde słowo było kluczem wręczonym Jezusowi, a On będzie wiedział, które drzwi otworzyć. Innego dnia, w godzinie miłosierdzia, Faustyna miała krótką, ale intensywną wizję. Ujrzała kobietę klęczącą w swoim pokoju. Była smutna. Jej syn był zagubiony w nałogu narkotykowym. Nie wiedziała, co robić. Miała tylko różaniec i wiarę zranioną, ale żywą. I widziała, jak każde zdrowaś Maryjo, które ta matka odmawiała, wznosiło się jak biała iskra, przemieniało się w klucz. A Jezus z czułością otwierał zatwardziałe serce jej syna. Kilka dni później ta kobieta odebrała telefon. Ponowne spotkanie, cud. A wszystko zaczęło się od zdrowaś Maryjo, odmówionego ze łzami i wiarą.
Droga duszo, która słuchasz, czy rozumiesz teraz, dlaczego różaniec tak przeraża złego? Czy rozumiesz, dlaczego tak wielu odczuwa senność, roztargnienie, apatię, gdy go odmawia? Ponieważ każde dobrze odmówione ziarenko rozrywa niewidzialne kajdany. Dlatego właśnie święta Faustyna błaga nas ze swojego dzienniczka: odmawiaj różaniec z miłością, nie puszczaj go, nie przyspieszaj. Każde zdrowaś Maryjo to most, miecz, klucz. I dlatego dzisiaj ty i ja powtarzamy: każde zdrowaś Maryjo to klucz. A klucz, który może otworzyć twoją duszę. Klucz, który może otworzyć klatkę kogoś, kogo kochasz. Klucz, który może otworzyć niebo. Po tym, co właśnie usłyszeliśmy od świętej Faustyny, nasuwa się nieuniknione pytanie: i jak odmawiać różaniec, aby każde zdrowaś Maryjo było prawdziwie kluczem? Jak przejść od powtarzania do objawienia? Dzisiaj pokażę Ci prostą, głęboką i transformującą metodę. Taką, którą będziesz mógł zastosować już dziś wieczorem. Metodę 4 kroków, inspirowaną objawieniami Faustyny, tradycją Kościoła i doświadczeniem tysięcy dusz, które zostały dotknięte tą modlitwą. Krok pierwszy – gorąca intencja. Zanim weźmiesz różaniec do rąk, zatrzymaj się na chwilę. Nie zaczynaj w pośpiechu. Nie rób tego z rutyny. Zamknij oczy, weź oddech i zadaj sobie pytanie, za kogo ofiaruję ten różaniec. Może to być za ciebie, za dziecko, za zmarłego, za świat. Ważne jest, abyś włożył w to całe swoje serce. Święta Faustyna pisała, intencja to płomień, który rozpala modlitwę. Bez niej słowa są popiołem. Potężne świadectwo dociera do nas z Peru. Carmen Isabel, matka trójki dzieci, opowiada, że przez lata odmawiała różaniec mechanicznie. Aż pewnego dnia usłyszała tę radę. Tego dnia każdą tajemnicę ofiarowała w konkretnej intencji. Tajemnicę radości Jezusa za swojego najstarszego syna. Biczowanie za chorego męża. Ukrzyżowanie za własne uzdrowienie wewnętrzne. Po tygodniu doświadczyła wewnętrznego pokoju. Po 2 miesiącach jej mąż wrócił do kościoła. Wszystko zaczęło się od gorącej intencji. Drugi krok – mistyczna wyobraźnia. Kiedy odmawiasz każdą tajemnicę, nie ograniczaj się do jej wypowiadania. Przeżyj ją, wyobraź sobie, wczuj się w nią. Jeśli jesteś przy narodzeniu Jezusa, wyobraź sobie grotę, chłód, płacz dzieciątka Jezus. Jeśli jesteś na Kalwarii, usłysz gwoździe, ciszę, serce Maryi. Święta Faustyna pisała, dusza, która kontempluje oczami serca, wkracza w tajemnicę jako kolejny uczeń. Takie odmawianie różańca przemienia go w żywe doświadczenie.
Pewien ksiądz z Meksyku, ojciec Luis Fernando, zaczął uczyć tego swoich parafian. Po kilku miesiącach starsza kobieta imieniem Teresa powiedziała mu: Ojcze, po raz pierwszy w życiu płakałam, odmawiając różaniec, ponieważ czułam, że jestem z Maryją u stóp krzyża. Taka jest właśnie moc mistycznej wyobraźni. Przenosi cię duchowo do serca Ewangelii. Trzeci krok. W rytmie duszy, bez pośpiechu, różaniec to nie wyścig. Nie ma nagród za pośpiech. W każdym słowie jest łaska, jeśli wypowiadasz je z miłością. Módl się powoli. Poczuj każde zdrowaś Maryjo. Zatrzymaj się, jeśli twoja dusza jest poruszona. Powtórz, jeśli coś dotyka twojego serca. Święta Faustyna mawiała: kiedy jakaś modlitwa mnie porusza, powtarzam ją, jakbym pukała 3 razy do tych samych drzwi. Jezus nie liczy twoich słów. Słucha twojego serca, które w nich bije. Czwarty krok. Końcowe ofiarowanie. Kiedy skończysz, nie wstawaj od razu. Pozostań jeszcze chwilę i powiedz z serca: Jezu, oddaję Ci ten różaniec. Użyj go tam, gdzie jest najbardziej potrzebny. Niech każde Ave Maria dotrze tam, gdzie ja nie mogę dotrzeć. Ten krok przemienia Twój różaniec w misję o zasięgu uniwersalnym. Z Kolumbii młody student José Manuel opowiada: po tym jak nauczyłem się tego kroku, zacząłem ofiarowywać swój różaniec za osoby, których nie znam. I pewnego dnia, bez szukania tego, nieznana kobieta napisała do mnie, że poczuła nagły pokój dokładnie w momencie, gdy kończyłem modlitwę. Czułem, że Bóg połączył nasze dusze, zanim się o tym dowiedziałem. Tak działa niebo. Tak działają niewidzialne klucze różańca. Droga duszo, która słuchasz, te 4 kroki nie są skomplikowane, są drzwiami, a ty masz klucz. Weź swój różaniec dziś wieczorem, ucisz się, ofiaruj swoją intencję, kontempluj tajemnicę, poczuj każde zdrowaś Maryjo, a na koniec oddaj go. Każde Ave Maria to klucz. Klucz, który otwiera serca. Klucz, który zrywa kajdany. Klucz, który wyzwala ciche cuda. Teraz, jeśli ten sposób modlitwy dotknął twojej duszy, daj łapkę w górę temu filmowi. Udostępnij go tym, którzy potrzebują nadziei. I napisz w komentarzach nasze motto. Każde zdrowaś Maryjo jest kluczem.
Bo kiedy wielu z nas modli się z wiarą, niebo się otwiera, a Bóg działa. Po tym, co właśnie usłyszeliśmy od świętej Faustyny, nasuwa się nieuniknione pytanie, jak więc modlić się na różańcu, aby każde Zdrowaś Maryjo było prawdziwie kluczem? Jak przejść od powtarzania do objawienia? Dziś pokażę Ci prostą, głęboką i transformującą metodę. Taką, którą będziesz mógł zastosować już od dziś wieczorem. Metodę składającą się z 4 kroków, inspirowaną objawieniami Faustyny, tradycją Kościoła i doświadczeniem tysięcy dusz, które zostały dotknięte tą modlitwą. Krok pierwszy. Gorąca intencja. Zanim weźmiesz różaniec do rąk, zatrzymaj się na chwilę, nie spiesz się, nie odmawiaj go z przyzwyczajenia. Zamknij oczy, weź oddech i zadaj sobie pytanie, za kogo zamierzam ofiarować ten różaniec? Może być za ciebie, za dziecko, za zmarłego, za świat. Kluczowe jest, abyś włożył w to swoje serce. Święta Faustyna pisała, intencja jest płomieniem, który rozpala modlitwę. Bez niej słowa są prochem. Potężne świadectwo dociera do nas z Peru. Carmen Isabel, matka trojga dzieci, opowiada, że przez lata odmawiała różaniec mechanicznie, aż pewnego dnia usłyszała tę radę. Tego dnia ofiarowała każdą tajemnicę w konkretnej intencji. Tajemnica radości za swojego najstarszego syna, biczowanie za chorego męża, ukrzyżowanie za własne uzdrowienie wewnętrzne. W ciągu tygodnia doświadczyła pokoju. Po 2 miesiącach jej mąż wrócił do kościoła. Wszystko zaczęło się od gorącej intencji. Krok drugi. Mistyczna wyobraźnia. Kiedy odmawiasz każdą tajemnicę, nie ograniczaj się do jej wypowiedzenia. Przeżyj ją, wyobraź ją sobie, wejdź w nią. Jeśli jesteś przy narodzeniu Jezusa, wyobraź sobie grotę, chłód, płacz Dzieciątka Bożego. Jeśli jesteś na Kalwarii, usłysz gwoździe, ciszę, serce Maryi. Faustyna pisała, dusza, która kontempluje oczami serca, wchodzi w tajemnicę jak kolejny uczeń. Taka modlitwa przemienia twój różaniec w żywe doświadczenie. Pewien ksiądz w Meksyku, ojciec Luis Fernando, zaczął tego uczyć swoich parafian. Po kilku miesiącach starsza kobieta imieniem Teresa powiedziała mu: Ojcze, po raz pierwszy w życiu płakałam, odmawiając różaniec, ponieważ czułam, że jestem z Maryją u stóp krzyża. Taka jest moc mistycznej wyobraźni. Przenosi cię duchowo w serce Ewangelii. Krok trzeci. Rytm duszy, nie pośpiechu. Różaniec to nie wyścig. Nie ma nagród za szybkie jego skończenie.
Jest łaska w każdym słowie, jeśli wypowiadane jest z miłością. Módl się powoli, poczuj każde zdrowaś Maryjo. Zatrzymaj się, jeśli twoja dusza jest poruszona. Powtórz, jeśli coś dotknie twojego serca. Faustyna mawiała: kiedy modlitwa mnie porusza, powtarzam ją, jakbym pukała 3 razy do tych samych drzwi. Jezus nie liczy twoich słów. Słucha twojego serca, które przez nie przemawia. Czwarty krok. Ofiarowanie. Kiedy skończysz, nie zrywaj się od razu. Zostań jeszcze chwilę. I powiedz z całego serca: Jezu, oddaję Ci ten różaniec. Użyj go tam, gdzie jest najbardziej potrzebny. Niech każda zdrowaś Maryjo dotrze tam, dokąd ja nie mogę dotrzeć. Ten krok przemienia Twój różaniec w misję uniwersalną. Z Kolumbii młody student José Manuel opowiada: po tym, jak poznałem ten krok, zacząłem ofiarowywać swój różaniec za osoby, których nie znam. I pewnego dnia, zupełnie niespodziewanie, napisała do mnie nieznajoma kobieta, by powiedzieć, że poczuła nagły spokój dokładnie wtedy, gdy kończyłem modlitwę. Poczułem, że Bóg połączył nasze dusze, choć ja o tym nie wiedziałem. Tak działa niebo. Tak działają niewidzialne klucze różańca. Droga duszo, która słuchasz, te 4 kroki nie są skomplikowane. To bramy, a ty masz klucz. Weź dziś wieczorem swój różaniec, zachowaj ciszę, ofiaruj swoją intencję, rozważaj tajemnicę. Poczuj każde zdrowaś Maryjo, a na koniec oddaj go. Każde zdrowaś Maryjo to klucz. Klucz, który otwiera serca, klucz, który zrywa kajdany, klucz, który wyzwala ciche cuda. Teraz, jeśli ta metoda dotknęła twojej duszy, daj łapkę w górę temu filmowi, podziel się nim z tymi, którzy potrzebują nadziei i napisz w komentarzach naszą mantrę. Każde zdrowaś Maryjo to klucz. Bo kiedy wielu z nas modli się z wiarą, niebo się otwiera i Bóg działa. Jest pewna tajemnica różańca, którą niewielu rozumie. Tajemnica zdolna uleczyć głębokie, ciche, niewidzialne rany. Rany, które często ciągniemy za sobą od dzieciństwa, nie zdając sobie z tego sprawy. Mowa tu o czwartej tajemnicy radosnej, ofiarowaniu Jezusa w świątyni. Wielu modli się nią, myśląc tylko o zewnętrznej scenie, Maryi i Józefie niosących dzieciątko do świątyni, o prorokującym Symeonie. To piękna, liturgiczna, symboliczna historia.
Ale święta Faustyna w jednej ze swoich najbardziej intymnych medytacji napisała: kiedy kontempluję Maryję ofiarowującą Jezusa, czuję, że Ona ofiarowuje również mnie. Oddaje mnie z czułością Ojcu, jakby mówiła: to też jest Twój Syn, uzdrów go, przemieniaj go. I tutaj kryje się siódmy sekret różańca. Sekret, o którym Kościół rzadko wspomina, ale który wielu świętych przeżyło na własnej skórze. Za każdym razem, gdy rozważasz tę tajemnicę całym sercem, Maryja może zabrać twoje dzieciństwo do świątyni. Tak, twoje dzieciństwo, twoje pierwsze wspomnienia, twoje rany opuszczenia, słowa, które cię naznaczyły, brakująca miłość, złamane zaufanie. Ona bierze to wszystko, tak jak wzięła dzieciątko Jezus w swoje ramiona i przedstawia Ojcu. Nie jako skargę, lecz jako ofiarę, która ma zostać uzdrowiona. Wielu dorosłych żyje w strachu, niepewności, braku zaufania i nie wie, że te emocje rodzą się z zranionego wewnętrznego dziecka. Dziecka, które nigdy nie było przytulone. Dziewczynki, która nigdy nie została doceniona. Duszy, która dorastała z pustkami, których żadna modlitwa nie zdawała się wypełniać. Maria jednak to rozumie i w tej tajemnicy pragnie zaprowadzić to zranione dziecko przed Ojca. Z Chile Margarita, 42-letnia kobieta, podzieliła się z nami swoim świadectwem. Nigdy nie rozumiałam, dlaczego płakałam podczas tej tajemnicy. Aż pewnego dnia wyraźnie poczułam, że Maryja prowadzi moją wewnętrzną dziewczynkę za rękę. I gdy przedstawiła ją Bogu, zobaczyłam w mojej duszy, jak twarz tego dziecka napełnia się światłem. To był pierwszy dzień, kiedy odmówiłam różaniec i poczułam prawdziwy pokój. Taka jest ukryta moc tej tajemnicy. Ofiarowanie w świątyni to nie tylko żydowski rytuał. To wieczny akt, który odnawia się w każdym różańcu. I ty możesz do niego wejść. Za każdym razem, gdy odmawiasz tę tajemnicę, odmów w sercu tę modlitwę. Maryjo, zabierz mnie ze sobą. Przedstaw mnie Ojcu jako swoją. Ulecz moje dzieciństwo, przywróć mi zaufanie, zwróć mi niewinność, którą świat mi zabrał. Droga duszo, która słuchasz, istnieją bóle, do których psychologowie nie sięgają, rany, których ludzkie słowa nie uleczą. Ale różaniec, odmawiany z sercem, rozważany w odpowiedniej tajemnicy, może dotknąć miejsc, których nikt inny nie potrafi dotknąć, ponieważ każde zdrowaś Maryjo to klucz i dziś ten klucz może otworzyć drzwi do twojego uzdrowienia. W tej czwartej tajemnicy Maryja nie tylko przedstawia Jezusa, przedstawia także ciebie. Przyjmij to, oddaj się i pozwól jej prowadzić się za rękę ku wiecznej czułości Ojca. Docieramy do końca.
Ale jeśli słuchałeś sercem, wiesz, że to dopiero początek. Dziś nie otrzymałeś kolejnej nauki. Otrzymałeś klucz i nie byle jaki. Otrzymałeś sekret, który święta Faustyna przeżyła w swojej duszy, że różaniec to nie powtarzanie, lecz objawienie. Przypomnijmy sobie nasze trzy frazy mosty. Każde Zdrowaś Maryjo to klucz. Intencja zamienia słowa w ogień. Różaniec może uzdrowić nawet twoje dzieciństwo. Teraz pozwól, że przedstawię ci siedmiodniowe duchowe wyzwanie. Takie, które nie wymaga więcej czasu, ale za to więcej duszy. Przez najbliższe 7 dni zrób to. Dzień 1. Odmów tylko jedną tajemnicę różańca, ale z wyraźną intencją. Nazwij ją, zapisz, jeśli możesz. Dzień drugi. Wyobraź sobie tajemnicę, zamknij oczy, wciel się w tę scenę. Bądź cichym świadkiem życia Jezusa. Dzień trzeci. Módl się powoli, bez pośpiechu. Jakby Jezus i Maryja słuchali cię na żywo, bo tak jest. Dzień czwarty. Zakończ różaniec prawdziwą ofiarą. Maryjo, użyj tej modlitwy, aby uzdrowić tych, którzy najbardziej tego potrzebują. Dzień piąty. Poproś o znak. I bądź uważny. Bóg odpowiada w nieoczekiwany sposób. Dzień szósty. Zapisz swoje doświadczenie, jedno zdanie, jedno słowo, jedna zmiana. Dzień siódmy. Wróć do czwartej tajemnicy radosnej. Przedstaw swoją historię Ojcu i pozwól, aby Jego miłość cię objęła, droga duszo. Jeśli to zrobisz, nie tylko będziesz odmawiał różaniec, wejdziesz w niego i jak powiedziała Faustyna, dusza, która wchodzi w tajemnicę Boga, już się nie modli, płonie. Dzienniczek numer 1471. Dziś zapraszam Cię, byś podzielił się tym przesłaniem z kimś, kto potrzebuje cudu, z kimś, kto stracił wiarę, kto zapomniał, że proste Zdrowaś Maryjo może wszystko zmienić. I napisz teraz w komentarzach nasze przesłanie dla duszy, każde Zdrowaś Maryjo to klucz. Obserwuj nas, subskrybuj i nie przegap tego, co nadchodzi. Bo co tydzień Maryja i Jezus odkrywają przed nami nową tajemnicę dla duszy. I ty jesteś zaproszony.